Witam, z tej strony Manaick i wracamy po lekkiej przerwie do Darksiders. Poprzedni odcinek, jak pamiętacie, skończył się, jeżeli się nie mylę, kiedy tam wskakiwaliśmy i przestało w pewnym momencie, mm, przestał Fraps e, nagrywać, co jest do tej pory dla mnie zaskoczeniem. Mam nadzieję, że to było w tamtym momencie, a nie, że ja mm, jakąś mapę mamy, jakaś mapa tu jest. Powinna być mapa. Data. Nie, data to jest zapisywanie. Mhm. Tutaj gdzieś była data. Mapa. Pfu. Dobra. Ale każe nam iść tam. A, my chyba tu poprzednio mieliśmy te problemy. Nie, nie, tu mieliśmy. Dobra, ale jak, jak nic każe nam iść. No weź tu. Dobra, mamy jakiegoś przeciwnika. Dobrze. Gin. Dajesz na górę. Czy my jeszcze nie byliśmy? Już to wyłączaliśmy. Hmm. Jeżeli my to wyłączaliśmy już. Oszy. Gin. Tak, znowu cios w powietrzu. Mm, ale to jakby... Kurczę, przyznam, że się pogubiłem. Idziemy, co mamy? Tu zejść? Nie. Czy tak? O. Do... Moszczy! Dobra. Nie tak to chciałem, żeby się skończyło, ale tak się skończyło i trudno. Będziemy płakać. Skoczysz tu? Nie, nie wskoczysz tu. Czym tu się mapę? Bo tutaj mapa była. No, a walka. No dobra, wiem, to jest gra walki. Oczywiście kwestia tego, że przygotowałem sobie wszystko, żeby pilnować czasu nagrania, ale tego nie włączyłem, to już inna sprawa. Ja przynajmniej się do tego przyzwyczaiłem już bardzo. Mamy się tam dostać. Dobra, ale zobaczmy tutaj. No dobra, to na pewno musimy tutaj zdjąć. Opuścić. No bo tutaj jest całkowicie nieużyteczne. No okej.
Albo i nie. Nie, zaraz. O, ty. Nie, my tu już byliśmy, my już to wszystko robiliśmy. Czy mi się wydaje tylko? No tak, bo my mieliśmy tutaj to zniszczyć, zablokować. Mm. I bądź tu człowieku mądry. Co już zrobiłeś, czego jeszcze nie zrobiłeś? No bo jak tam się dostaniemy, no to fajnie, dostaniemy się tam, tylko po co? Po co, jak my stamtąd wracamy? Stamtąd zeskoczyliśmy. Hmm. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Wróćmy. Trochę. Mhm. Dobra. Tam się nie dostanę. Czy się mylę? Musiałbym na samą górę wejść, żeby tam się dostać. Tutaj to jest opuszczenie czasu. Dobra, czyli... Aj, straciliśmy. Straciliśmy dwie minuty na bieganiu bez sensu. Z tego wychodzi. Tak, skocz mi w naj, najbardziej fajnym momencie, kiedy spadnę na sam dół, bez sensu w ogóle. Aaaa. Uff, oddychaj spokojnie, oddychaj spokojnie. Aha, czyli muszę jeszcze raz to wszystkie. Rzuć to. No. Przeskoczyliśmy jedno. Biegniemy dalej. Tutaj jest zatrzymane, czyli tutaj już na górze byliśmy. Musimy się dostać do tamtego jeszcze. I tam dostać na górę wtedy. Chyba. Zobaczymy. Zobaczymy, czy błądzenie jest rzeczą moją, czy też nie moją. To już zatrzymaliśmy. Przeskakujemy tutaj. Tego nie możemy użyć na razie. Hmm, może tutaj odkryjemy to, co... O, cześć, skrzynka.
Hmm. Aha, dobra. Nic specjalnego. To są jedne z tych przedmiotów, których nie używam nigdy. A, pom, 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 pom. Czy co, ja się tu muszę dostać na górę? No wejdź tu. Muszę opuścić... Nie, nie opuścić kryształ. Tak, opuścić kryształ. Zejść z tego... Dzikiej pasy może dostać. Aha, tędy się nie dostanę. Nie, zaraz, tędy. Tędy to mogę też uderzyć. No rzuć to! Dobra. Chyba tu mieliśmy skoczyć. Teraz tu do góry. Nie, no to wróciliśmy na to. Bez sensu. Bez sensu. Co my się tu dostajemy, skoro... Ajajaj. Mhm. Tutaj do góry. Nie, do góry. Do góry to źle pójdę. Pewnie, że źle. No to wrócę tam, gdzie nie chcę. Zeskakuj. Tak masakrycznie źle, jak on reaguje na przyciski. Mm. Nie ma tak jak zgubić się w tak prostej grze, jeżeli chodzi o rozkład plansz. A tam zatrzym... Dobra, zgubić się. Już wiem. Już wiem, już pamiętam, gdzie wtedy nie widzieliście już, gdzie ja chciałem kończyć, gdzie zobaczyłem, że przestał Fraps nagrywać. W którym dokładnie to było miejscu. Już wszystko pamiętam. I niech mnie cholera jasna strzeli. Że dopiero teraz to sobie przypomniałem. Zaraz. A to nie tu?
Tak, tu. No właśnie. pięć minut. pięć minut biegania, wrzucania samemu sobie, wrzucania grze, błądzenia. No ale tak to jest. Tak i... Czy tylko mi... Dla mnie wygląda... No, strzelaj im w pyski. Czy tylko dla mnie ta powierzchnia wody wygląda trochę jak kryształ? No w sensie... Taki kryształ jak w Peweksach się kupowało rzewniej. A, takiego! Myślałeś, że nie umiem celować. Miałeś rację, ale miałeś pecha. Eee... Tak. Biegaj gdzieś tam koło mnie, pływaj. Hmm. Zaraz, tu mamy jakąś jaskinię. No bo jest jedna droga, która jest oczywista. Albo i nie. To jest chyba oczywista droga. No. Tak, to jest oczywista droga. Ale my nie chcemy iść oczywistą drogą. Chcemy tą jaskinię tutaj zobaczyć. Jakąś. Hmm. Aha. Tędy się stąd nie dostanę. Dobra. Jak się stąd nie dostanę, to się stąd nie dostanę. Idziemy dalej. O, ale fail. Masakra. No dobra, ktoś się zdenerwował. Co prawda nie tak mocno jak ja, ale jednakowoż też się zdenerwował. Aha. Złap się. I puknij. Złap się. I mocniej. Pięknie. Dobra. Teraz pytanie. My tam... My tu mamy skrzynkę. To jest pierwsza część pytania. Hmm, czy my tu wskoczymy? Nie, my tu chyba musimy przeskoczyć dzięki temu. A, ta, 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 ta. Dlaczego ja nie mam pistoletu? Dlaczego nagle mi... Znaczy wiecie co? Wejdę do menu opcji. Eee... Dlaczego ja nie mam pistoletu? A co to mi daje?
Q, info. Mm. Dobra, może być. Ale dlaczego ja nagle nie mam pistoletu? Ktoś mi to powie? A, usunął. Nie, usunął mi się, pewnie nie, nie przypisałem, ale w poprzednim odcinku już, już tak było, że właśnie zniknął mi i nie wiedziałem, o co biega. No, winda w grę. Up, up, am, am. Za mamusię. No, udało się. Mm. Spowolnienie czasu mamy. Aha, tutaj pewnie robaczek jest. No nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, po co to spowolnienie czasu, niestety. Tędy przybiegliśmy, co powinienem wiedzieć od razu, jakoś nie zwróciłem uwagi. Mhm. Tutaj mamy czerwone do rozwalenia. Dobra, domyślam się, że to gdzie to wszystko stoi. Aha. Aha. Człowiek sobie myśli, że tutaj przejdzie, a to one są skubane szybkie. Hmm, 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 hmm. To rozwalić, do tego przydałby się ogień. A zaraz, czy to nie są te, które wystarczy, że w nie hmm, hmm, czymś walne? Nie. Nie wystarczy, że w nie czymś walne. Po co to spowolnienie czasu tam? To mnie interesuje bardzo. Skoro tu możemy normalnie dojść, po co to spowolnienie czasu? Hmm. Może wiecie? Jeżeli wiecie, powiedzcie. No. Ależ mi ostatnio w nic nie idzie. Idziemy dalej. Nie idziemy dalej. Czyli my tu coś musimy zrobić. Czyżby na tym spowolnieniu czasu trzeba było przebiec tam, przez te cholery? Może być. Tam przebiec do tych... No, spróbujemy. Za dużego wyboru nie mamy. Tutaj nigdzie nie przeskoczymy, chyba że... Chyba żeby to zepchnąć. Dobra, ale spróbujemy najpierw.
Spróbujemy najpierw przeskoczyć. A jak się nie uda, tam przejść przez ten... Wyciągnij łapę, dobrze. Udało się przeskoczyć. O, tu mamy kolejny. Jak fajnie. Wybuchnie? Bum! Bum! Idealnie. I o to właśnie chodziło. A to aniołku po co tu? Może zjecie, zjedz, zjedźcie aniołki, zjedźcie, złapcie aniołki, złapcie aniołki. Dobra, ja tu muszę spowolnienie czasu tak czy siak włączyć, by w ogóle stąd wyjść. Ale to nam się udało. Czyli to jednak rzeczywiście tak trzeba było zrobić. Dlaczego ja tu nie mogę skoczyć? Lol. No chodźcie, chodźcie do mnie. Zejdźcie tu do mnie. Zejdźcie tu do mnie, mówię. Grzecznie proszę? Grzecznie? Nie, co? Myślisz, że co? Lepszy jesteś? Nie jesteś lepszy. Aż twój kolega dostał na odlew. Będą mi pyskować. Och, normalnie, co za wychowanie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze. Oż ty. A ty co? Bez skrzydełek już nie polatasz. Nie zrobisz uniku. Dlaczego ja na to nie mogę wskoczyć? No. What the fuck was that? Mhm. Tam nie ma niczego ciekawego, chyba że coś nie. Nie ma niczego ciekawego. No to idziemy dalej, bo myślałem, żeby tą skrzynkę tutaj zepchnąć na dół i może coś z nią by się dało zrobić. Ale błąd był w samym założeniu. To dość optymistycznym założeniem. Myślałem, <laughs> bardzo dobre. Dobra.
No to idziemy dalej. Skakuj tu. Och, nareszcie wychodzimy. No i jesteśmy gdzieś w kolejnym innym miejscu. O, skrzyneczka, skrzyneczka. I znowu widzimy robacka pełzającego. O, nie wiadomo czym. Dobra. Przeszliśmy pustynię. To co teraz będzie? Tundra, tajga? A może dalej pustynia, tak na przekór. Ha. Pokonałeś jedną pustynię, super, teraz pokonaj drugą. <laughs> Ja ma lekko. Jakie take? Jakie take? Łapy precz, łapy przy sobie. To jest poczuchy jedne. Oszczy, no nawet nie przetrwałeś takiego prostego ataku. No, to też jesteś zwykły. Ło, dwa F P S-y, to było piękne. O, no jeszcze przez te F P S-y go zabiłem, no. Zabij, gin. Wow. Dobra. Powoli się przerzedzają. Te cholerstwa latające nadal tutaj przeszkadzają. Nie wiem. No, no i gdzie uciekasz? No, wykończ go. Gin. Co teraz ty może? Gin. No, nie ma. Jaki to był zarąbisty tekst. No. Jezu, no, zrób coś. Tak. Aj, jakie zamieszanie.
No. Kurde. I bez jaj. Czasami próbuję zrobić o właśnie to, ale nie, gra zaskoczy, że przytrzymałem dłużej i robi silne pchnięcie. No kurde. Gin. Bo wy mnie najbardziej wnerwiacie. Nie ma. Gin, gin, gin. Zginął. Ty, zadziałało. Gin! Potrafi zabijać słowem. <laughs> Jakaś krytyka? Nie bójcie się. Nie zabiję was. Od razu. <laughs> Dobra. Odzyskajmy życie i idziemy dalej. Nie odzyskaliśmy życia, odzyskaliśmy część życia. Powiedziałbym giń, ale to by raczej dotyczyło mojej postaci, to wtedy bez sensu tak trochę. Tak. Chociaż gdyby to była dwójka, gdyby to była śmierć i do śmierci powiedziałbym giń, to nie wiem, poszłaby do domu? Nie wiem, czy ci, co, tak, ci co spadają giną. Bo dostałem za punkty za jegomościa. Spadochroniarza. No ty. Ale odlecieli wszyscy. Giń! Działa za każdym razem. Ty, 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 wróć tam, wróć tam. Albo idź tam. Pum. I tak uważam, że to jest ten jeden drobiażdżek, który mogliby odrobinę lepiej dopracować, żeby ten robak po prostu go wtedy zjadał. Tak, to było ziemnięcie. Uciekaj, Indiana Jones! Tak, to było niesamowite. Teraz tu już nie wrócimy. Myślę, że nie jesteśmy już w Kansas. Ciśniemy dalej.
Nie, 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 porwało was, ptaszki, latające gówno jakieś. Fuj. Fuj, fuj. Fuh. Niedobre. Bardzo niedobre. Mhm. I znowu robaczek. Cóż to za lokacja? Wieże ustawione, czyli pewnie po tych wieżach będziemy musieli się przedostawać. Ale zanim zaczniemy się przedostawać po tych wieżach, zrobi się środa, dlatego że dzisiejszy odcinek się już kończy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli podobał, to to zawsze łapka w górę, jeżeli nie podobał, łapka w dół, ale bez łapki w dół, tak najlepiej mniej więcej komentarzem zawsze jakoś to opiszcie, jeżeli to będzie bardziej zawiła sytuacja. Na dzisiaj, no ode mnie tyle. See you!